Cześć, witam serdecznie wszystkich oglądających mój film. W dzisiejszym filmie będę czyścił układ napędowy w rowerze, czyli zębatki, łańcuch, płynem hamulcowym. Płynem hamulcowym, czyli będę eksperymentował, pierwszy raz coś takiego będę robił. Mam tu e, płyn hamulcowy, który mi został z wymiany płynu hamulcowego w motocyklu. No i jest po terminie ważności, więc już praktycznie do niczego się nie nadaje, tylko do utylizacji. Więc postanowiłem zrobić taki eksperyment, czy da się wyczyścić zabrudzony układ napędowy w rowerze za pomocą takiego płynu hamulcowego. Jest to bardzo żrąca substancja, trzeba bardzo z nią uważać. Jak gdzieś kapnie na lakier, na jakiś inny element, to może od razu lakier odprysnąć, zniszczyć, uszkodzić może lakier, więc trzeba na to uważać. Układ napędowy, tu szczególnie zębatki są fest ufajdane, to jeszcze brud po zimie, jeszcze tutaj resztki soli zimowej, brudu, pyłu, wszystkiego tutaj jest, więc jest to fest ufajdane. Dlaczego wpadłem na taki głupi pomysł, żeby wyczyścić właśnie układ napędowy za pomocą płynu hamulcowego? Z tego względu, że ostatnio takim specjalnym środkiem czyściłem układ napędowy w motocyklu. No i powiem wam, że namęczyłem się, namęczyłem się, no i ciężko było wyczyścić, więc nie zawsze te oryginalne środki są fajne, ale pamiętajcie o jednym, w motocyklu w łańcuchu są tak zwane gumowe uszczelnienia, o-ringi i użycie innego środka niż takiego dedykowanego uszkodzi po prostu te o-ringi. Jakbyśmy to mieli wyczyścić jakąś tam benzyną ekstrakcyjną, czy jakimś acetonem, <laughs> czy taką żrącą substancją jak płyn hamulcowy. Tutaj w rowerze jest inaczej, to jest wszystko ze stali. Zębatki są stalowe, wszystkie tutaj, ten łańcuch, wszystko tutaj nie ma żadnych uszczelnień gumowych, więc tutaj jest po prostu goły metal, więc można coś takiego zrobić. Ale czy z tego wyjdzie, czy uda mi się to wyczyścić, sam nie wiem. Tak postanowiłem <laughs> zrobić taki eksperyment, żeby nie utylizować, tylko wykorzystać jeszcze ten płyn hamulcowy do czegoś takiego. Czy to mi się uda, nie wiem. Zobaczymy sami, co z tego wyjdzie. Dobra, koniec gadania, zabieram się za spróbowanie oczyszczenia tego brudu, tego syfu tutaj. E, oczywiście, co będzie potrzebne? Szczoteczka taka od zębów zużyta, która się świetnie nada do tego.
Eee, oprócz tego kubeczek, żeby tam wlać tą, ten specyfik z butelki, rękawiczki zabezpieczające moje dłonie, no i szmaty, i szmaty, żeby później to wszystko oczyścić. Eee, kawał tutaj papieru, żeby podłożyć, żeby nie ufajdać tutaj felgi. Dobra, koniec gadania, zabieram się za pracę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pierwsza rzecz, zakładam rękawiczki ochronne, takie zwykłe z folii, bez kombinacji. Wlewam ten płyn. No, jakby to był świeży płyn, to by był przezroczysty. Ten jest po prostu już żółtawy, więc już samo to o tym świadczy. I teraz tak, tu mam taki pojemniczek, spróbujemy to w ten sposób. Czy mi się to uda? Nie, tak mi się nie uda. Dobra, bez ceregieli, od razu, od razu za pomocą szczoteczki rozprowadzam po zębatkach i łańcuchu. Taki eksperyment dla Was, żebyście wiedzieli, czy to ma w ogóle sens, czy nie ma w ogóle sensu. Takie coś. Głównie mi chodzi o te zębatki, żeby je dobrze wyczyścić. I teraz Wam pokażę po piętnastu minutach e, od namoczenia tego układu napędowego płynem hamulcowym, jak to wygląda. Oczywiście tutaj szczoteczką troszeczkę poszorowałem, więc to nie tak, że polałem i to sypłynęło, więc tutaj szorowałem szczoteczką te zakamarki, ale zobaczcie, dawny połysk stali odzyskał. Więc środek działa, ale na pewno jest żrący. E, tutaj <laughs> felgę też upaprałem, ale wytarłem szmatą od razu. Więc no działa, działa, działa środek. Będzie problem tylko z utylizacją tego papieru, Nawet nie wiem, jak to zutylizować, żeby, jak to się mówi, w legalny sposób to zrobić. Bez szkody dla środowiska. Więc działa, działa. Da się w ten sposób wykorzystać, żeby układ napędowy wyczyścić. Oczywiście, jeżeli to jest łańcuch typowo stalowy, bez jakichś tam o-ringów gumowych i tak dalej. Nawet napis na tej ostatniej zębatce największej Shimano jest widoczny, więc można powiedzieć, że fest fajnie to działa. Ale już do takiego stopnia już nie będę tutaj bardziej oblewał, bo widać, że to, co wyczyściło się, to się wyczyściło. I co dalej po takiej kąpieli tym płynem hamulcowym? No, trzeba będzie to wszystko, tak jak mówiłem, zutylizować, te wszystkie odpadki. No i na końcu umyć, umyć, zmyć po prostu te resztki tego płynu, które tutaj jeszcze będą osadzone na zębatkach, na łańcuchu. Tak to wszystko tutaj wygląda. Z tego względu, że i tak dzisiaj będę mył rower, kapitalne mycie roweru będzie ręczne, więc to wszystko tutaj ładnie się umyje, więc i to będzie czyściutkie. No i na końcu trzeba pamiętać, żeby łańcuch ładnie nasmarować specjalnym olejem, albo tym mutulem, co do motocykla używam, albo jakimś innym, żeby ten łańcuch był ładnie zabezpieczony. Więc obojętnie po każdym praktycznie myciu roweru, jeżeli wam tutaj na układ napędowy woda gdzieś nakapie i tak dalej, no to trzeba ten łańcuch. Kiedy to robić? Co czterysta do sześciuset kilometrów albo po każdym zmoczeniu łańcucha. Zresztą jak widać, jak, jak on tu tak się świeci, te ogniwka, no to wtedy już trzeba to nasmarować. A teraz trzeba ten cały łańcuch na całej długości wytrzeć w szmatę z tego całego płynu hamulcowego. Zetrzeć to, żeby ten cały był suchy. Na tej zasadzie pocieramy. Tak jak widać, cały brud schodzi jeszcze w szmatę. Tak samo z przodu tutaj zębatki na tarczy. Wszystko trzeba powycierać dokładnie. No i tak samo tylnie zębatki. Tutaj tak samo szmatą wszystko tak jak się da. Wszystko wycieramy, żeby to wszystko było suche, wytarte do suchego, żeby nic z tego płynu tutaj hamulcowego, którym czyściłem, nie zostało. Później jeszcze to się wodą wszystko ładnie wypłucze, będzie czyściutkie, ale jeszcze trzeba to wszystko wytrzeć do sucha, żeby nigdzie tej żrącej substancji nie zostało. No i szmata wiadomo, trzeba będzie ją zutylizować, więc Ok, i teraz Wam pokazuję efekt końcowy. Jeszcze przed umyciem wodą. Tak to wygląda. Za chwileczkę to spłuczę wszystko wodą i zobaczymy, jaki będzie już po umyciu wodą, jak to będzie wyglądało.
No i pozostaje umycie wodą, spłukanie. Spłukanie całości wodą porządnie.
I najwyższy czas pokazać efekt końcowy. Jak już wszystko wypłukane jest wodą. Zobaczcie, tak to wygląda. Taki jest efekt końcowy. Da się umyć? Da się umyć. Praktycznie zerowym kosztem, tylko pracą. I trzeba uważać, żeby po prostu krzywdy sobie nie zrobić tym wrzącym płynem, żeby nam w oko nie prysnęło albo gdzieś na dłoń, więc używać trzeba rękawiczek jakichkolwiek, gumowych lub foliowych. No i tak to wygląda. Ja jestem zadowolony, wykorzystałem coś, co i tak by było do zutylizowania, więc wykorzystałem to, co można było, jest ok.
To wszystko, co chciałem pokazać, jeżeli chodzi o moje eksperymenty w myciu układu napędowego, zębatek ufajdanych i łańcucha w rowerze za pomocą płynu hamulcowego. Jeśli mój sposób komuś się przyda, to łapka w górę. Będę wiedział, że było warto przeprowadzić te eksperymenty na moim rowerze. Dziękuję wszystkim za subskrypcje, które otrzymuję. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia lub wieczoru, bo nie wiem, kiedy ten film będziecie oglądać. Cześć!